Dzięki, Peja, za nominację. Lecimy z pomocą dla Leona. Leon mały szkrabierz, zbieramy szmal dla ciebie. My raperzy pomagamy ci w potrzebie. Nic się nie bój, będzie dobrze. Zbierzemy całą kwotę oraz przywrócimy tobie całe zdrowie. Nagrał Peja, nagrał TPS, nagrał Dzidek, słuchaczu, wiesz, jak jest. Wróci zdrowie, będziesz Leon the best. W czym sobie wymarzysz, a my zbieramy, gramy, koncerty, siano wpłacamy, pomagamy, zachęcam wszystkich do pomocy, by Krystiana i Leona odmienić losy. Trzeba tym dzieciom dać normalny los. Nikt nie chce cierpieć. Kolejny sztos tworzą bezinteresownie. Wykładam swoje siano, byś miał normalne życie codziennie rano, więc walczymy o los dzieci. Wpłacamy, wpłacamy, niech los się odmieni. Wpłacajcie pieniążki, pozdrowienia, siema. Dzidek OPR.